To jak Heroesy 3, a do tego trzecia misja Drakona. Rozpocząłem od wykupienia zwiadowczyni, jak i wybudowania gildii magów. Dałem jej ulepszonego gargulca, jak i magów, które to przekazała do głównych sił. Kiedy koleżanka będzie zbierać zasoby, Drakon wybrał się na oczyszczanie mapy. Początek gry, a ja już osiągnąłem maksymalny poziom jak na ten scenariusz. Plus wpadłem w pułapkę. Szczęśliwie, za pomocą magii mogłem dosyć szybko pozbyć się jednostek strzelających, a te, które zostały, nie skupiły się na magach. Następnie, zanim krzyżowcy, jak i zbrojni zdążyli do mnie skrócić dystans, czarodzieje byli w stanie pozbyć się zagrożenia, oczywiście z małą pomocą gargulców, lecz zwycięstwo to nadal zwycięstwo. Przynajmniej orientuję się, jak obecnie prezentuje się mapa. Od razu uderzyłem na siedlisko dżinów, by w przyszłości mieć ich jeszcze większe przyrosty. Kolejne były gargulce, które pilnowały bonusu +1 do ataku. Magowie szybko zakończyli starcie. W tym samym czasie zwiadowca zajął kopalnię drewna. Wykupiłem jeszcze jednego i dałem mu dżina. W każdym razie jego zadanie jest takie same: zbierać zasoby w imię zwycięstwa. W fortecy inwestowałem w armię. Dlatego też potrzebowałem masy złóż, aby budowa mogła gnać na trzy zmiany. Wszakże dżiny same się nie ulepszą, a po chwili powróciłem do miasta. Swoją drogą chciałbym wam bardzo podziękować za wszystkie lajki i polubienia, które zostawiacie, tym samym pomagając, by odcinek lepiej się pozycjonował. Piękne, a zarazem wielkie dzięki. Po przygotowaniu szyków ruszyłem na puszkę Pandory i powiem wam, że nie pamiętałem, czego się tutaj spodziewać. Wygląda na to, że puszka będzie musiała chwilę poczekać. Znacznie lepiej skupić się na zbieraniu złota, jak i pozostałych surowców. W końcu za to wybuduję siedlisko tytanów. Wychodzi na to, że we wszystkich puszkach mamy smoki. Chyba we wszystkich. Niemniej z taką małą ilością to na pewno sobie poradzę. A jednak kopalnia złota przyda się. A skoro mowa o złocie, zbierałem go na każdy możliwy sposób. Kiedy przyjdzie do wykupu tytanów, i tak go zabraknie. Co więcej, powoli ulepszałem zamek, wykupiłem dżiny dla bufów, po czym ruszyłem na puszkę Pandory jeszcze raz. Użyłem tym razem implozji, a do tego deszczu meteorytów, by być pewnym, że odporności im nie wejdą. Kiedyś słyszałem, że kiedy użyjemy celu nie stricte na jednostce, to odporności nie wpadną. Nie wiem, na ile to jest prawda, jeżeli wiecie i na przykład nie jest to prawdą, to wyprowadźcie mnie z błędu. Wielkie dzięki. Na nowych ziemiach od razu zdobyłem bonus do mocy. Zaraz również pokażę się tutaj zwiadowca, który pomoże mi oczyścić tereny z zasobów. Mimo wszystko, po odnowieniu many, postanowiłem cofnąć się do fortecy w intencji pozyskania jeszcze większej armii. Kiedy to zwiadowca będzie sobie jeździł i zbierał dobrocie dla naszego królestwa. Drakon skupił się na toczeniu boju. Poza tym przyda się rozwinąć gospodarkę, bo kiedy zasobów zabraknie, może się zrobić nieciekawie. Z tego powodu ulepszyłem Radę Miasta, toczyłem walki o kopalnie i co więcej, zwyciężałem je. Reszta była dosyć podobna do siebie. Odkrywanie nowych terenów, toczenie bojów i oczywiście zbieranie zasobów. Kiedy to drugi zwiadowca odwiedzał młyn wodny. Aktualnie interesuje mnie tylko większa wiedza. Po chwili ruszyłem na drugą fortecę. Według symulacji starcie przegrane. Jednakże, kiedy dodamy magię i pozbędziemy się w pierwszej kolejności maga, to zanim reszta zdąży się do nas zbliżyć, będzie już po wszystkim. No dobrze, Były jeszcze gremliny, jednak one są najmniejszym zagrożeniem. Bądź co bądź, drugi zamek należy do nas. Bez zbędnych ceregieli zacząłem inwestować w armię. Cała ta kampania wydaje się naprawdę szczodra w zasoby. Przynajmniej będzie za co budować armię. Dla odmiany wspomnę, że odwiedziłem grób i pozyskałem artefakt. Jako że potrzebowałem masy zasobów na rozwój kolejnego zamku, zdarzyło się, że główny bohater podniósł dobra, magią niszczył hordy wrogów, wskutek czego wygrywałem bez strat. Jak jeszcze wpadli magowie, to czego chcieć więcej? Prawdopodobnie wybudowania kolejnego siedliska tytanów i przede wszystkim większej ilości utarczek. Po dłuższym czasie wybudowałem Kapitol plus rozwinąłem zamek w drugiej fortecy dla większych przyrostów jednostek. Niekiedy piorun działa idealnie, gorzej tylko kiedy dosięgnie również twoje oddziały. Bój o czarodziejów stoczony, armia zwerbowana, materiałów jak nie było końca, tak nic nie ulegnie zmianie. Oprócz tego rozwinąłem zamek na maksa, stoczyłem łatwe boje ze strażnikami, bo jakby było za mało zasobów na otwartym polu, no tak możemy jeszcze postanowić, że zdobędziemy ich jeszcze więcej. Myślę, że nie zaskoczę was większą ilością zbierania. Z uwagi na ten fakt skupmy się na rozwoju miasta, wybudowaniu targowiska. Mało tego, najlepiej jeszcze dodajmy do tego kuźnię i tak to wszystko zaprowadzi nas do powstania Rady Miasta. W tym momencie Drakon już więcej nie zbierał zasobów, bardziej skupił się na walkach i odkrywaniu mapy. Reszta była od tego zadania. Jeśli mogłem, to korzystałem ze wszystkich możliwych budynków na statystyki, jak i rozbijałem banki nak. Z chęcią pozyskania klejnotów, podobnie jak złota, które to przydadzą nam się podczas wykupu tytanów. Z kolei same bitwy to masowe spowolnienie, uciekanie po mapie i robienie zniszczeń za pomocą magii. Niech będzie, czarodzieje również dodali swoją małą cegiełkę. Podczas większych liczb wroga niszczyłem ich czarami, po chwili skracałem dystans jednostkami bliskiego starcia, aby zablokować im ostrzał. Finalnie wskrzesiłem liczące się dla mnie jednostki i zamknąłem temat. Kolejna kopalnia złota pozyskana, tak czy siak będzie go za mało, ale w sumie tak zawsze mam, kiedy gram fortecą. Macie może podobnie, czy kompletnie inaczej? Dajcie znać. A tutaj mamy kolejną grupkę magów do zniszczenia, przynajmniej tym razem nie występowali w ogromnej hordzie. Po odebraniu pierwszego bonusu do statystyk zaraz ruszyłem na wszystkie pozostałe. Czy to za pomocą budynków, a może nawet od samego uczonego. Zawczasu zdobyłem kopalnię siarki. Po zdobyciu jej powróciłem do drugiego miasta, gdzie uzyskałem kolejną wiedzę. Wykupiłem giganty, które zabrałem do głównej siedziby. Tam mogłem je z kolei ulepszyć na tytany. Wykupiłem co się dało. Zwiadowcy nawet chcieli pomóc, podnosząc zasoby. Mimo wszystko musiałem wymienić zasoby, by móc wykupić choćby jednego dodatkowego tytana. Przygotowałem armię i ruszyłem na kolejną puszkę Pandory. Jak pewnie się spodziewacie, będzie tam jeszcze więcej magicznych smoków i nie pomyliliście się. W takich liczbach robią one pogrom. Z tej przyczyny należało rozegrać to strategicznie, na przykład oślepić każdą jednostkę, wskrzesić utracone siły, by następnie Połączyć implozję, jak i atak tytana, by powolutku siać zniszczenie w oddziałach wroga. Na końcu została mi ogromna grupa, ale była na tyle miła, że zamiast zaatakować tytana, postanowili uderzyć w Dżina. Najważniejsze jest to, że udało się stoczyć bitwę z minimalnymi stratami. Nie planowałem również wskrzeszać wszystkich jednostek, ponieważ zaraz oczekiwał na mnie kolejny bój, a mana na pewno mi się przyda. W trzeciej fortecy, jak się okazało, były kolejne smoki. Na tyle dobrze, że w mniejszej ilości. Nie musiałem bawić się aż tak bardzo we wskrzeszanie, oślepianie, przyspieszanie, spowalnianie i rzucanie czaru modlitwy. Od razu przeszedłem do rzeczy, a jak jeszcze morale z nami, kto przeciwko nam? Istotne jest to, że kolejny zamek został zdobyty i czeka na nas kolejna zabawa w rozwój siedziby. Gdy drakonem udałem się na dalsze zwiedzanie mapy, zdobywanie kopalni i nie tylko, jak zawsze wysłałem za nim zwiadowcę do zbierania wszystkich zasobów. Prawdopodobnie już nie potrzebuję ich tak dużo, ale skoro mogę, to czemu by nie? W każdym razie, po wybudowaniu siedliska tytanów w kolejnym zamku, byłem zadowolony, ponieważ to właśnie na nich oprzemy dzisiejszą siłę. W sumie, to jakby nie patrzeć, to praktycznie we wszystkich misjach tej kampanii opieram na nich siłę. Ale co ja poradzę, że tytani to najlepsi, a zarazem najbardziej poprawni obywatele. No dobrze, pora skupić się na konfrontacji. Chyba to jest jedyny moment w kampanii, gdzie miałem okazję przemienić mnichów w czarodziei. Kolejna rada miasta wybudowana, jeszcze większe statystyki pozyskane, podobnie jak kopalnia złota. Do szczęścia brakuje mi tylko miasta na maksa. Po zdobyciu pozostałych kopalni powróciłem do zamków, z których, jak się pewnie spodziewacie, wykupiłem armię gigantów. W głównej siedzibie ulepszyłem ich na tytany. Pozyskałem jeszcze trochę armii, na którą było mnie stać. Przygotowałem oddział, po czym byłem gotowy na jedną z dłuższych bitew w tym scenariuszu. Jeśli kogoś interesują zwiadowcy, to są oni na tyle daleko, że zbieranie zasobów, no tak, całkiem długo się to ciągnie. Wybudowałem jeszcze w miastach magazyn zasobów, niemniej przyrosty złota wyglądają całkiem nieźle. Ruszyłem drakonem na garnizon. Po spowolnieniu nag nie pozostało mi nic innego jak oddanie ostrzału i obserwowaniu, jak armia znika w oczach. Gdy nagi należały do przeszłości, a garnizon został przebity, mogłem skierować się na dalsze odkrywanie mapy. Jak pewnie się spodziewacie, znalazłem jeszcze więcej złóż do zebrania. Jak nic, zwiadowca będzie miał ręce pełne roboty. Z kolei drakon podbijał tylko kopalnie i zdobywał większe statystyki. Wprawdzie cały czas ten sam wzór, jednak jeśli tak popatrzymy, no to kopalnia drewna jest silniejsza ode mnie, podobnie jak +1 do ataku. Koleżance dopiero udało się zajechać na ziemne tereny, na mnie z kolei oczekiwał bój z Legionem Nag. Szczerze mówiąc, nie miałem na nie planu, wskutek czego potrzebowałem kilku podejść. W skrócie, plan ze spowolnieniem wroga, podobnie używaniem implozji, nie był najlepszy.
Zastanawiałem się również nad berkiem, jednak na obecną liczbę many nie był to najlepszy pomysł. Z kolei gdybym chciał, żeby całe starcie zrobili strzelcy, zabrakło mi wozu z amunicją. Nie chciałem również cofać się do miasta, aby zakupić ten wóz, za dużo czasu bym na to stracił. Dlatego też wpadłem na trzecie rozwiązanie. Moim rozwiązaniem tego problemu jak zwykle było masowe spowolnienie. Kiedy czarodzieje dali błogosławieństwo, mogłem się tylko cieszyć. Ostrzał oddawałem tylko wtedy, kiedy miałem prostą strzałę. Dodajmy do tego berka i ucieczkę przed wrogiem. Całkiem sporo ucieczki przed wrogiem. W późniejszym etapie ułatwiłem sobie zadanie, oślepiając jedną nagę, by zmusić wroga do ogromnego krążenia, gdyby to chciał dostać się do mojej armii. Gdzie ten tytan biegnie? Przez niego będę musiał zmarnować manę. Jakby nie patrzeć, wrogów jest na tyle dużo, że nawet skończyła mi się amunicja u tytanów. Z tego właśnie powodu podzieliłem jednostki na dwie grupy. Było to w sumie bardzo istotne, żeby po prostu mieć więcej możliwości do oddania ostrzału. Bądź co bądź, Legion Nag został zniszczony, niebieski klucznik odblokowany. Do tego mogłem dalej zbierać zasoby, podnosić statystyki i tak dalej. Chociaż muszę przyznać, że bój z nagami kapkę mi zajął czasu, bo dobre 6 minut. Tak sobie aktualnie myślę, że te nagi to nic w porównaniu do tego, ile czasu ja potrzebuję, aby zebrać wszystkie zasoby na mapie. Jeżeli chodzi o naszą główną postać, dostałem się do mojej krainy, gdzie w sumie poza kilkoma budynkami, bonusami do statystyk, nie natrafiłem na nic ciekawego. Niech będzie, była jeszcze kopalnia drewna, ale to wszystko. Z uwagi na ten fakt, z trudnej i długiej bitwy pora wybrać się na kolejną podobną. Tylko tym razem z hordami, a może nawet i większymi liczbami magicznych smoków. Według symulacji, jak zwykle, bój jest przegrany i nie da się tego ukryć, jednak w takich ilościach te smoki potrafią być niemiłosiernie silne. Najlepiej tylko, żeby jak teraz prowadziły ostrzał w czarodzieju. Kluczowym zagraniem wydawał się rzucenie antymagii na tytany, a potem to już totalna dominacja.
Magiczne smoki należą do przeszłości, odblokowałem przejście za pomocą niebieskiego klucznika, tym samym otrzymałem dostęp do zielonego namiotu. Aczkolwiek ciekawsze wydają się darmowe tytany do armii. Na chwilę cofnąłem się, aby odblokować zielonego klucznika, tym samym zdobywając jeszcze jedną fortecę. Jak pewnie wiecie, tytanów nigdy za wiele. Niemniej jednak, kiedy widziałem magiczne smoki, które broniły fortyfikacji, to coś we mnie pękło. Chyba po prostu miałem ich dość. Całkiem irytująca jednostka, kiedy zaczyna zabawę w rzucanie czarów. Przynajmniej tu nie było z nimi najgorzej. Nowy zamek, czyli kolejna inwestycja w tytany. Po odblokowaniu czerwonego klucznika widziałem ten moment jako idealny na zrobienie sobie krótkiej przerwy. Pozyskania jeszcze większej armii. Złota mam niby dużo, chociaż kiedy dojdzie do wykupu magów, gigantów i ulepszeń ich na tytany, jak i czarodziei, okaże się, że moje ogromne zasoby złota szybko się wyczerpią. Przynajmniej o tyle dobrze, że będzie komu walczyć. Nadszedł czas wybrać się w dalsze czeluści mapy. Oczywiście nie mogło się to skończyć inaczej, jak jeszcze jedną walką ze smokami. Ja naprawdę powoli mam już ich dość. Kiedy Drakon odblokował przejście, zwiadowca dopiero zebrał zasoby na ziemnych terenach. Sami sobie odpowiedzcie, jak dużo ich tutaj jest. Droga do kolejnego zamku była całkiem przyjemna, ponieważ było sporo okazji do zwiększenia statystyk. Skoro mogłem, to też postanowiłem zakupić wszystkie machiny. Zwiększyłem atak, potem wiedzę i okazało się, że potrzebuję nak. Świetnie, musiałem powrócić portalem do miasta. Wykorzystałem wprawdzie ten moment na pozyskanie jeszcze większej armii, ale nie ukrywając, nie był to przyjemny moment, kiedy nagle po zrobieniu tak wielkiej trasy okazało się, że będę musiał ją powtórzyć. O tyle dobrze, że podczas montażu będzie to ładnie wyglądać. Zaraz za klucznikiem z zadaniem oczekiwał na mnie bój o kolejną fortecę. Tylko tak jak pewnie się spodziewacie, musiała być pułapka, a tam natniemy się na jeszcze większe liczby smoków. Ogromnym plusem jest fakt, że miasto jest już rozwinięte i tytany czekały, aby dołączyć do naszej armii. Kolejnym krokiem było wybudowanie w każdym zamku ściany wiedzy, by później odebrać dodatkową statystykę. Z ostatnich rzeczy zainteresowało mnie na głównej wyspie odwiedzenie Koloseum dla zwiększenia ataku, po czym mogłem przystąpić do jednych z ostatnich przygotowań. Mówiąc to, mam na myśli zwiększenie liczby tytanów, podobnie jak magów, a na domiar tego odebrania bonusu do wiedzy. Zebrałem do armii również dżiny, by na początku starcia bufowały armię, a gdyby znowu przyszło mi się mierzyć z hordami magicznych smoków, by to one były pierwszym celem. Powiem tak, ulepszenie armii pochłonęło mnie całe złoto, tak więc odblokowałem niebieskiego klucznika. Wskoczyłem na okręt, a na wodzie odnalazłem złoty łuk. Całkiem dobra rzecz jak dla naszej armii. Wylądowałem na małej wyspie.
Od razu stoczyłem bój o fortyfikację. Szybka, prosta bitwa. Nie wiem, czy można powiedzieć o niej coś więcej. Chyba tylko, że była i to tyle. Od razu wybudowałem siedlisko tytanów. Wybrałem się również do kolejnego siedliska tytanów w intencji zwiększenia ich przyrostów w każdym mieście. Sprawdziłem rynek i zakupiłem co bardziej przydatne artefakty. Ulepszyłem ostatnie jednostki, by po chwili ruszyć na kolejny Legion Nag. Aczkolwiek tym razem nie będzie z nimi aż tak dużo kłopotów. Wszak mam znacznie więcej tytanów, a w takich ilościach to robią one kawał dobrej roboty. Po przekroczeniu portalu, jak zwykle, morale muszą spaść. W takim wypadku nie pozostaje mi za wiele, jak rozprawić się z ostatnimi smokami. O ile na początku jeszcze starałem się robić bitwy bez strat, tak z każdą kolejną traciło to na znaczeniu. Finalna walka to już kompletna wymiana ognia. Smoki zabierały mi tytany, świetni obywatele oddawali im jeszcze mocniej. Nie było powodu do przejmowania się stratami, ponieważ był to już koniec, a obecnej armii i tak nie zabiorę do ostatniego scenariusza. W każdym razie magiczne smoki zostały pokonane, a na nas czeka ostatnie polowanie, a my jeszcze się spotkamy.